Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie i dzisiaj tym filmem zaczynamy serię na moim kanale. Ogólnie chciałabym w najbliższym czasie robić takie tematyczne miesiące. W różnych miesiącach skupiać się na różnych rzeczach, na różnych tematykach, oczywiście związanych z budżetowaniem, finansowaniem i różnymi rzeczami związanymi z tymi tematami. Ogólnie myślę, że będzie to ciekawa rzecz, ciekawe dla Was, zarówno dla Was, jak i dla mnie, bo ja oczywiście jak zwykle jestem do Waszych dyspozycji, do Waszej dyspozycji. No i po prostu tematy, które Was interesują, chciałabym, żebyście zawierali w komentarzach. Ogólnie będę tutaj dość w najbliższym czasie, postaram się przynajmniej być dość aktywna na moich mediach społecznościowych, przede wszystkim na YouTubie i na Instagramie, także jeśli Was jeszcze tutaj i tam nie ma, no to zapraszam Was serdecznie do zostania na dłużej tutaj, no i do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam też będzie w najbliższym czasie dość dużo się działo. Jeśli chodzi o ten filmik i jeśli chodzi o ten miesiąc, to chciałabym, żebyście mnie troszeczkę bardziej poznali, żebyśmy siebie tutaj poznali bardziej. Przede wszystkim nie będzie tutaj o mojej prywacie, tylko właśnie o tym, jak wyglądało moje oszczędzanie i jak wygląda ono teraz, czyli po prostu chciałabym Wam przybliżyć tutaj moją historię związaną z oszczędzaniem. Pięknie to nazwiemy sobie historia moich początków. Słuchajcie, tak naprawdę jeśli chodzi o pomysł na kanał, to on tak naprawdę zaczął kiełkować we mnie ze względu na nudę. Po prostu ja, kiedy zaczęłam swój kanał na YouTubie, nie wiem, czy jest w ogóle ktoś tutaj ze mną jeszcze, kto jest ze mną od początku. Jeśli tak, to bardzo serdecznie dziękuję, że zostaliście ze mną tutaj. Ja na samym początku w ogóle tworzyłam filmy związane z macierzyństwem. Dlaczego? Dlatego, że ja zaczęłam swój kanał tak naprawdę w czasie ciąży, kiedy siedziałam w domu już na L4 związanym z ciążą, no i tak trochę mi się nudziło, więc ja, która bardzo lubi ogólnie sam w sobie rozwój i całą koncepcję związaną z tym, żeby się cały czas rozwijać, żeby się cały czas czegoś nowego uczyć, bo ja taka jestem, ja po prostu nie lubię za bardzo stać w miejscu, lubię, jak coś się dzieje i jest coś nowego, po prostu cały czas się uczę coś nowego, no to ta koncepcja mi się spodobała, że po prostu mogę coś się nauczyć nowego, więc zaczęłam się uczyć montować filmy, zaczęłam się uczyć je nagrywać, zaczęłam uczyć się mówić do kamery, bo to jest też dość taka rzecz ciężka, szczerze mówiąc, bo ciężko jest się nauczyć mówić bez tego różnego rodzaju e, y i tak dalej, więc jakby metodą prób i błędów i uczenia się nauczyłam się w jakimś tam stopniu tego wszystkiego, więc kiedy się nauczyłam tych wszystkich początków, stwierdziłam, że chcę to robić, chcę zacząć ten kanał. No i ten kanał zaczął się tak naprawdę właśnie od rzeczy związanych z macierzyństwem, z ciążowymi sprawami i tak dalej. Tak naprawdę kanały na YouTubie i ogólnie na mediach społecznościowych różnych, bo i próbowałam na Instagramie, i na TikToku, i na różnych, różnych platformach, Tak naprawdę są ze mną już od, nie wiem, 10, 12 roku życia może. To mogą nawet moi rodzice powiedzieć, bo wiele z nich znalazło moje stare archiwalne filmiki, na przykład co jest w mojej torebce i tak dalej, więc z tego mogą się, jeszcze niekiedy się z tego naśmiewają, moi rodzice przede wszystkim, ale ogólnie no ja tak naprawdę próbowałam i próbowałam już od dłuższego czasu. Zawsze mnie to jakoś korciło, zawsze mnie to jakoś ciekawiło i kręciło. Oczywiście były w ciągu mojego życia różne tematyki, które przez które przechodziłam, ale nigdy nie byłam tak naprawdę systematyczna i nie byłam w tym w 100%, no można powiedzieć, bo jednak chodzi tutaj o tą systematyczność przede wszystkim. Nigdy nie weszłam w to tak bardzo, żeby to było takie bardzo systematyczne i regularne. Teraz już tak naprawdę chyba od 4,5 roku jestem systematyczna w tym, że nagrywam tutaj dla Was filmiki, robię tutaj, działam, więc jestem z siebie bardzo dumna, jeśli chodzi o to akurat. Rozwijam się cały czas w tym. No i tak jak mówię właśnie, rozwijam się również z tematyką kanału, bo na początku, tak jak mówiłam, była to tematyka ciążowa, czyli ta, która mnie przede wszystkim wtedy obejmowała, to, co mnie najbardziej interesowało, czyli właśnie to, w jakim stanie byłam i na początku bycia mamą. Później troszeczkę to ewoluowało i skupiłam się na takich rzeczach związanych z macierzyństwem, ale właśnie młodą mamą, która stara się oszczędzać i tak dalej. No i to cały czas po prostu wracało do mnie te tematyki właśnie budżetowe, te tematyki finansowe. Ogólnie bardzo Wam się spodobało od samego początku, jak zaczęłam nagrywać budżety domowe, rozpisywanie swojego budżetu i tak dalej. To bardzo Wam się podobało ta tematyka, więc ja ją kontynuowałam. No oczywiście to wszystko, wiecie, tak się stopniowo zmieniało. No i teraz myślę, że już weszłam, można powiedzieć, praktycznie w 100% typowo i wyłącznie w budżetowe tematy. Jeśli chodzi o początki mojego budżetu domowego, to myślę, że zaczęły się one w sumie standardowo. No może nie standardowo, ale jakby no zazwyczaj zaczynamy to z tego względu, że nam po prostu czegoś brakuje. No więc ja zaczęłam swój budżet prowadzić jednak w momencie, kiedy byliśmy dość w ciężkiej sytuacji, a mianowicie ja byłam na bardzo niskich zarobkach, no bardzo niskich, najniższych, jakie są po prostu w naszym kraju. Mój mąż no, pracował co prawda, ale jednak mieliśmy do tego na utrzymaniu dziecko małe, nas, no i przede wszystkim to, że mamy również budowę. Mieliśmy i mamy ją nadal jeszcze. No ale tak naprawdę to te rzeczy spowodowały to, że jednak z tymi finansami nie było zbyt łatwo i ciężko było je ogarnąć. Jednak to był taki jeden wielki, można powiedzieć, chaos, kiedy tego budżetu domowego nie było. Kiedy zaczynałam to prowadzenie budżetu domowego i stopniowo się tego uczyłam, to tak naprawdę na polskim YouTubie nie było praktycznie w ogóle osób, które się tym interesowały i które się tym zajmowały. Były pojedyncze osoby.
Więc tak naprawdę większość rzeczy, których się nauczyłam w tamtym momencie, to były rzeczy, których uczyłam się z amerykańskiego YouTube'a, z zagranicznych kont na YouTubie czy na jakichś innych platformach. No i tak naprawdę bardzo, bardzo dużo, poza tym, co uczyłam się od nich, uczyłam się z swojego własnego doświadczenia, z tego, co ja się uczyłam, z metod, prób i błędów i tak dalej. Pamiętam, że kiedy zaczynałam, to rzeczy typu segregator budżetowy, nie było czegoś takiego. Były segregatory, one się nazywały po prostu segregatorami. No i to można było kupić na AliExpress i różnych takich chińskich stronkach, więc ja sobie takie coś zamówiłam i próbowałam w ten sposób działać. Teraz są piękne, piękne wytwory naszych polskich wytwórców, producentów takich różnych rzeczy, więc teraz jest zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej znaleźć coś takiego i dostać. Kiedyś no ciężej było coś takiego zdobyć, więc ja kiedy już się tym zaczęłam interesować, kiedy działałam, uczyłam się, próbowałam i no na tamten moment miałam dość sporą wiedzę, jeśli chodzi o mój indywidualny budżet domowy. Stwierdziłam, że zacznę o tym właśnie na moim YouTubie mówić. No i co? No i zaczęłam i to się spodobało. Bardzo dużo osób wtedy do mnie przyszło tutaj na YouTube nowych, które się zaczęły interesować właśnie tym budżetem, finansami, rzeczami związanymi z zakupami spożywczymi, rzeczami związanymi właśnie z tym oszczędzaniem i obrotem, kontrolą wydatków. I tak naprawdę dzięki tej mojej nauce, dzięki temu mojemu rozwojowi, uczeniu się tego, szukaniu informacji i zdobywaniu doświadczeń również przez moje błędy i rzeczy, które po prostu próbowałam i działałam, zdobyłam bardzo dużą taką elastyczność finansową, taką zdolność do elastyczności finansowej. I to bardzo, bardzo mi pomaga w wielu, wielu rzeczach. Ja bardzo dużo wiem o moich finansach i myślę, że to jest bardzo ważna sprawa, żeby po prostu wiedzieć, ile jest się w stanie wydać, ile się wydaje, no i w jakich momentach się ma te emocjonalne zakupy, w jakich momentach trzeba bardziej uważać, jeśli chodzi o zakupy, bo można popłynąć po prostu. Więc jakby bardzo dużo się nauczyłam pracy ze samą sobą, na moich przekonaniach i wszystkich rzeczach związanych z tym. To jest bardzo, bardzo duża kwestia i ja myślę, że każdy z nas powinien to przepracować, czy samemu, czy z jakimś terapeutą, czy z jakimś coachem finansowym, czy cokolwiek. Jest bardzo dużo teraz opcji. Ogólnie zaczęłabym od siebie, po prostu zaczęłabym patrzeć w głąb siebie, swoich finansów, swojego budżetu. To jest bardzo ciekawa sprawa i mnie to bardzo zaciekawiło. I ogólnie no, myślę, że na przestrzeni tych lat, w ciągu których zajmuję się budżetem, naprawdę bardzo, bardzo dużo się na ten temat nauczyłam i bardzo dużo się nauczyłam o samej sobie też związanej właśnie z budżetem, bo jednak finanse i pieniądze ogólnie to jest bardzo duża kwestia naszego życia i nie Dam sobie wmówić czegoś innego, bo jednak tak naprawdę te pieniądze dają nam bardzo dużo. Dają nam wolność, dają nam to, że możemy jeść, że żyjemy, że funkcjonujemy, że egzystujemy. Także jakby bez tych pieniędzy no nie jesteśmy w stanie niestety żyć, jeśli ich w ogóle nie mamy. Także są one bardzo dużą kwestią naszego życia, dlatego myślę, że powinniśmy o nie dbać i je kontrolować i po prostu jakoś się uczyć tego, działać po prostu z nimi i egzystować na równi ze sobą i po prostu iść tym torem wspólnie, a nie po prostu jakoś się tutaj na siebie nachodzić i jakoś sobie tutaj robić pod górkę nawzajem. Mówię tutaj, jakbym mówiła o sobie, ale jakby, no wiecie, mam tutaj na myśli po prostu pieniądze. I co mi to tak naprawdę dało? Dało mi to, ten budżet i to wszystko związane z tym naokoło, bo jakby budżet to jest jedna sprawa, ale kiedy już zaczniemy i wejdziemy w tą sferę, no to wiadomo, że naokoło tego jest bardzo dużo zmiennych i bardzo dużo rzeczy, które mają na to wpływ po prostu, więc jakby jak wejdziemy w jedną sferę, to musimy po prostu te wszystkie inne sfery również zbadać, obadać. I co mi to dało? Dało mi to, że jestem w stanie na tym etapie przy bardzo niskich zarobkach, najniższych, no oczywiście mój mąż jeszcze zarabia, także jakby dajemy radę sobie wspólnie, no ale ogólnie przy takich zarobkach, jakie mamy, jesteśmy w stanie utrzymać rodzinę trzyosobową, jesteśmy w stanie utrzymać budowę domu, kredyt hipoteczny, no i oczywiście przy okazji żyć, no i oszczędzać przy tym. Także to jest dla mnie bardzo duża kwestia, że jesteśmy w stanie, poza tym, że jesteśmy w stanie egzystować po prostu z tych pieniędzy, jesteśmy w stanie w jakimś tam stopniu jeszcze je zaoszczędzić. Więc to jest bardzo duża rzecz. Jest bardzo dużo również rzeczy, które chciałabym jeszcze osiągnąć i bardzo dużo rzeczy, które po prostu jeszcze są przede mną. I to jest też bardzo ekscytujące dla mnie, no bo cieszę się, że ta droga się nie kończy na jakimś etapie, tylko ona dalej trwa i dalej jestem na tym etapie rozwoju i nauki tego wszystkiego i tak dalej. Bo to się cały czas zmienia. To jest takie bardzo zmienne. Ja słuchajcie, myślę, że to są bardzo ciekawe sprawy i jest bardzo dużo rzeczy, które jesteśmy w stanie jeszcze na ten temat porozmawiać, ale ja oczywiście teraz już nie mam w głowie nic ciekawego <laughs> do dodania. Nie chcę po prostu tutaj, żeby ten film był bardzo długi i nie chciałabym też, żeby to było takie, wiecie, po prostu moje gadanie. I tak myślę, że z tego wyszedł dość mocny podcast, a nie filmik. Jeśli macie jakieś pytania związane właśnie z historią moich początków, z historią mojego budżetu, z historią tego, jak zaczęłam oszczędzać i tak dalej, to serdecznie Was zapraszam do zostawienia ich w komentarzach, bo na koniec tego miesiąca czeka nas coś bardzo, bardzo ekscytującego, a mianowicie pierwszy live i chciałabym go bardzo, bardzo tutaj dla Was stworzyć. Mam nadzieję, że się to uda, mam nadzieję, że Nauczę się tworzyć te live'y i działać po prostu w związku z tym, więc to jest moje takie dłuższe, dłuższe marzenie, że chciałabym live'y prowadzić również tutaj na YouTubie, ale właśnie po przeprowadzce już, także chciałabym tego live'a zrobić, ale chciałabym również go zrobić właśnie w tej tematyce związanej z moimi początkami, więc jeśli macie jakieś pytania, które Was interesują, to również zapraszam Was do zostawiania ich w komentarzach i myślę, że poruszę niektóre z nich, te, które będą jakieś takie bardziej dla rozwinięcia się tematycznie, wiecie, dłużej, dłużej mówić na ten temat. No i co? No i tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam serdecznie, że zostaliście do końca. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie, co tam u Was, jak początki Waszego budżetu wyglądały. No i do następnego filmu. Pa, pa!